Pamiętam dzień, w którym poznałam Aleksa, jakby to było wczoraj. Byłam w tej małej kawiarni, zajmując się swoimi sprawami, popijając najtańszą kawę, jaką mieli, próbując nadać sens moim rozproszonym myślom i planom. Właśnie wtedy wszedł, jak scena prosto z filmu, z wyjątkiem tego, że nie było dramatycznych świateł ani muzyki, tylko dźwięk dzwonka nad drzwiami i zapach stechłej kawy zmieszany z jego wodą po goleniu. Czy to miejsce jest zajęte? Zapytał, wskazując na krzesło naprzeciwko mnie z uśmiechem, który mógł zwalić z nóg. Dla mnie wygląda na wolne, odpowiedziałem, starając się brzmieć chłodno i wcale nie speszony jego nagłym pojawieniem się. Zaczęliśmy rozmawiać i cholera, to było tak, jakbyśmy byli z tego samego materiału. Interesowały go te same rzeczy, co mnie, od oglądania na ławce tych samych tandetnych seriali po kłótnie o najlepszy dodatek do pizzy, to ananas, walcz ze mną. Po jakimś czasie zaczęliśmy się spotykać. Nie tylko przypadkowe spotkania, ale prawdziwa umowa. Czułam się, jakbym znała go całe życie i zanim się zorientowaliśmy, rozmawialiśmy o ślubie. Wtedy zaczął się dramat. Jego rodzice, pozwól, że ci powiem, byli czymś innym. Kiedy spotkałam ich po raz pierwszy, to było jak wejście do jaskini lwa w stroju z mięsa. Mieli taki sposób uśmiechania się podczas oceniania cię, jakby decydowali, czy jesteś wart ich czasu, czy nie. Więc to ty jesteś tą dziewczyną, o której Alex nie może przestać jojczyć, powiedziała jego mama, a jej głos ociekał czymś, co zdecydowanie nie było ciepłem. Jestem winna, odparłam, starając się nie dać po sobie poznać, że to do mnie dotarło. Dość szybko ustanowili prawo, mówiąc nam, że musimy podpisać intercyzę. Nie jestem poszukiwaczką złota, a już na pewno nie potrzebuję niczyich pieniędzy, ale nie podobało mi się to. Podpiszę waszą intercyzę, powiedziałem imienia. Ale mam jeden warunek. Jeśli jedno z nas zdradzi, to zdradzający zapłaci 100 000. Alex wyglądał, jakbym uderzyła go rybą. Kochanie. Nigdy bym cię nie zdradził, powiedział z szeroko otwartymi oczami i powagą. Tak, cóż, mój były powiedział to samo, zanim przyłapałam go z opuszczonymi spodniami, dosłownie. Więc albo to, albo nic. Zgodził się, a jego rodzice również, choć wyglądali, jakby połknęli cytryny. Myśleliśmy, że to koniec, ale myliliśmy się. Pewnego wieczoru siedzieliśmy wtuleni w siebie na kanapie, co było naszą tradycją odkąd zamieszkaliśmy razem. Mieliśmy starą, rozklekotaną kanapę, którą przysięgaliśmy wymienić, ale nigdy tego nie zrobiliśmy, ponieważ w jakiś sposób stała się naszym miejscem. Telewizor był włączony, ale nie oglądaliśmy. Byliśmy zbyt zajęci planowaniem podróży do Włoch, na którą wiedzieliśmy, że nas nie stać, ale byliśmy zdeterminowani, by ją zrealizować. Alex, pomyśl o tym. Jedzenie, wino, sztuka.
Musimy tam pojechać. Powiedziałam, moje oczy błyszczały z podekscytowania. Alex roześmiał się, obejmując mnie mocniej ramieniem. Emily, skarbie. Nakręciłaś mnie na jedzenie. Ale spójrzmy prawdzie w oczy, nasze konto bankowe to bardziej kemping na podwórku niż romantyczny wypad do Wenecji. Żartobliwie go szturchnęłam. Więc będziemy oszczędzać. Ograniczymy wydatki. Nie wiem, rzeczy, których nie potrzebujemy, jak gry wideo. Udał przerażenie. Nie gry wideo. Weź moje koszule, buty, nawet mój ukochany ekspres do kawy, ale gry zostaw w spokoju. Śmialiśmy się, ale to byliśmy my, zawsze marzący o wielkich rzeczach, ale ugruntowani w rzeczywistości naszego skromnego życia. Nie obchodziło nas to, byliśmy szczęśliwi. Szczęście było nie tylko w wielkich chwilach, ale także w małych rzeczach. Na przykład w tym, jak Alex robił śniadanie w soboty. Nie potrafił gotować, by ocalić swoje życie, ale w jakiś sposób opanował sztukę jajecznicy i tostów, które podawał z dodatkiem swojej okropnej kawy. Uwielbiam takie poranki. Hej, myślę dziś o jajecznicy, co ty na to? Zapytał, kierując się już do kuchni. Tylko jeśli obiecasz, że tym razem nie przypalisz tostów. Zawołałabym, po czym dodałabym. A ja robię kawę. Pewnego dnia pojawił się temat, którego unikaliśmy. Zmywaliśmy razem naczynia, prozaiczne zadanie, które w jakiś sposób wydawało się wyjątkowe, ponieważ robiliśmy to razem. Emily, musimy porozmawiać o założeniu rodziny. Powiedział Alex, przerywając komfortową ciszę. Zatrzymałam się z talerzem w ręku. Wiem. Ale to przerażające, prawda? Co jeśli? Co jeśli nie możemy? Alex odwrócił się do mnie, wycierając ręce w ręcznik. Wtedy poradzimy sobie z tym razem. Ale nie dowiemy się, dopóki nie spróbujemy, prawda? To znaczy, jakie to może być trudne, roześmiałam się, mieszanka nerwów i miłości. Słynne ostatnie słowa, kochanie. Ale tak właśnie było z nami. Bez względu na to, z czym mieliśmy do czynienia, stawialiśmy temu czoła razem. Nawet kiedy jego mama zaczęła podrzucać niezbyt subtelne chęce aboutowe wnuki przy każdej nadarzającej się okazji, przyjęliśmy to z ulgą. Emily, kochanie, kiedy dasz mi wnuki? Przecież nie stajesz się coraz młodsza. Mówiła słodkim głosem, ale przekaz był inny. Ugryzłem się w język, uśmiechnąłem i powiedziałem, pracujemy nad tym, prawda, Alex? A on by się wtrącił. Tak, mamo, daj spokój, dobrze. Takie rzeczy wymagają czasu. Ale w miarę upływu roku presja zaczęła narastać, nie tylko ze strony jego mamy, ale także od wewnątrz. Chcieliśmy mieć rodzinę, ale nie stało się to tak łatwo, jak mieliśmy nadzieję.
Odkąd Judy znalazła swoje nowe hobby, jakim było uczynienie mojego życia piekłem, nasz dom zamienił się w pole bitwy, a główną bronią był jej ostry język. Nie chodziło już tylko o okazjonalne żarty, to była wojna totalna, z codziennymi atakami na moją samoocenę i rolę żony. Wszystko potoczyło się spiralnie podczas niedzielnego obiadu, dnia, który miał być spokojny i wyłuzowany. Judy, ze swoim niesamowitym wyczuciem czasu, wpadła nieproszona, akurat gdy mieliśmy usiąść. BR była spięta, gdy tylko weszła, jej oczy skanowały pokój. Jakby miała przeprowadzić inspekcję wojskową. Cóż, czyż to nie osobliwe? Zaczęła, jej głos ociekał sarkazmem, gdy spojrzała na skromny stół, który przygotowałam. Naprawdę przeszłaś samą siebie, Emily. Widzę, że harowałaś w kuchni przez cały ranek. Jej oczy na chwilę spotkały się z moimi, a w kącikach ust pojawił się uśmieszek. Starając się zachować spokój, wymusiłam uśmiech. To nic wyszukanego, Judy. Po prostu coś prostego i szybkiego. Proszę, usiądź. Gdy usiadłyśmy, atak rozpoczął się na dobre. Wiesz, Emily, powiedziała Judy, przepełniając swój głos protekcjonalnością. Niedawno rozmawiałam z panią Henderson i wspomniała, że właśnie urodził się jej wnuk. Zaczęłam się zastanawiać, kiedy ty i Alex przekażecie mi jakieś dobre wieści? Przecież nie jesteście coraz młodsi. Poczułam, że moje policzki płoną z zażenowania i złości. Spojrzałam na Alexa, mając nadzieję na jakieś wsparcie, ale on nagle był bardzo zainteresowany swoim talerzem. Mamo, daj spokój, mruknął w końcu Alex. Ale było to bez przekonania i wszyscy o tym wiedzieliśmy. Judy kontynuowała, nieugięta. Alex, kochanie, nie chcę być okrutna, ale nie jesteś instytucją charytatywną. Ciężko pracujesz na swoje pieniądze. Po co marnować je na Emily, skoro nie potrafi wykonywać swoich podstawowych obowiązków żony? Sprzątaczka i kucharka byłyby o wiele bardziej efektywne, nie sądzisz? Wtedy nie mogłem już dłużej się powstrzymywać. Judy, staram się jak mogę. To nie tak, że nie chcę mieć dzieci. A co do domu i mojego gotowania, cóż, nie zdawałem sobie sprawy, że małżeństwo to umowa o świadczenie usług. Judy zadrwiła. Cóż, to też nie jest darmowa przejażdżka. Masz obowiązki, Emily, których najwyraźniej nie wypełniasz. W pokoju panowało napięcie i czułam, jak łzy cisną mi się do oczu. Ale najbardziej bolały nie słowa Judy, ale milczenie Alexa. W końcu się odezwał, ale nie po to, by mnie bronić. Tak, mama ma rację. Może powinniśmy rozważyć skorzystanie z pomocy. Tobie też byłoby łatwiej. Łatwiej dla mnie? Jego słowa odebrałam jak zdradę.
Było jasne, że jestem zdana tylko na siebie. W ciągu następnych kilku dni wizyty Judy stały się częstsze, a z każdą wizytą jej krytyka stawała się ostrzejsza. Sprawdzała dom, zwracając uwagę na każdą drobinkę kurzu lub poduszkę nie na swoim miejscu. Nazywasz to czystym? Szydziła. Moje oczy muszą mnie oszukiwać, bo to wygląda jak chlew. Potem przyszły komentarze na temat mojego wyglądu. Czy to jest to, co masz na sobie? Żona powinna ubierać się tak, by podobać się mężowi. Nic dziwnego, że Alex jest zawsze taki zmęczony, skoro musi wracać do domu w takim stanie. Próbowałam się bronić. Judy, nie ubieram się dla Alexa, tylko dla siebie. A on zawsze jest taki zmęczony, bo ciężko pracuje. Nie z powodu tego, co noszę. Ale to było jak rozmowa z ceglaną ścianą. Judy wyrobiła sobie zdanie na mój temat i nic, co powiedziałam lub zrobiłam, nie mogło tego zmienić. Postawa Alexa, lub jej brak, była największym ciosem. Każdej nocy po wyjeździe jego mamy kłóciliśmy się. Dlaczego nie staniesz w mojej obronie, Alex? Ona po nas chodzi, a ty jej na to pozwalasz. Emily jest stara i ma swoje sposoby. Co mam zrobić, wyrzucić własną matkę? Nie, ale chcę, żebyś był moim mężem, żebyś stał przy mnie, a nie przy niej. Było jasne, że nie chodzi tylko o dezaprobatę Judy. Chodziło o nas, o nasze małżeństwo i o to, czy byliśmy wystarczająco silni, by stać razem, czy też pozwolić, by krytyka Judy nas rozdzieliła. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, zdałem sobie sprawę, że to nie była tylko faza. To było pełne oblężenie i jeśli wkrótce czegoś nie zrobimy, może nie być już czego ratować. Relacje między mną a Alexem były lodowate, odkąd Judy nasiliła swoją kampanię krytyki. Ale nie tylko dom odczuwał napięcie. Sam Alex zaczął zachowywać się dziwnie i to nie w taki sposób, jakby był po prostu zestresowany pracą. To było coś innego, coś, co sprawiało, że mój żołądek skręcał się w supeł. Zaczęło się od rozmów telefonicznych. Alex zawsze był dość otwarty w kwestii swojego telefonu, nie mieliśmy przed sobą tajemnic. Ale potem zaczął wychodzić z pokoju za każdym razem, gdy odbierał połączenie. I zawsze był to ten sam identyfikator dzwoniącego, John Work. Kim jest John Work? Zapytałam pewnego wieczoru, starając się zachować swobodę w głosie. Alex wzdrygnął się, co było wyraźnym znakiem, że jest zdenerwowany. Po prostu nowy facet w biurze. Mnóstwo pytań, wiesz, ale na tym się nie skończyło. Alex, który był tak daleki od mody, jak to tylko możliwe, nagle zaczął dbać o swój wygląd. Minęły czasy graficznych t-shirtów i znoszonych dżinsów. Teraz były to czyste koszule i spodnie.
I woda kolońska, teraz używał wody kolońskiej. Od kiedy zależało mu na tym, by pachnieć jak dom towarowy. O co chodzi z tym nowym wyglądem, Alex? Masz rozmowę o pracę czy coś? Zażartowałam pewnego ranka, patrząc, jak czesze włosy w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widziałam. Uśmiechnął się tylko, trochę zbyt szybko. Po prostu miałem ochotę coś zmienić. Nic w tym złego, prawda? A późne noce w pracy stawały się regularnością. Kolejna długa, kochanie. Napisałabym, starając się nie brzmieć zbyt potrzebująco. Przepraszam, M. Ten projekt mnie wykańcza. Nie spóźnię się, obiecuję. Odpisywał, ale zegar wybijał północ, zanim usłyszałam jego klucze w drzwiach. Próbowałam pozbyć się uczucia, że coś jest nie tak, ale trzymało się mnie jak cień. Wtedy zdecydowałam się wynająć prywatnego detektywa. Czułam się jak w kiepskim serialu, ale musiałam mieć pewność. Dowody przyszły w zwykłej brązowej kopercie, której zawartość była równie potępiająca, co łamiąca serce. Zdjęcia Aleksa z inną kobietą, ich intymność niezaprzeczalna, uchwycona w zamrożonych momentach, które zniszczyły nasze wspólne lata. Ale to nagranie było najgłębsze. Ich rozmowy, pełne czułości i planów, nie pozostawiały miejsca na wątpliwości. Byli w sobie zakochani. A przynajmniej on był w niej. Siedziałem tam z dowodami rozłożonymi przede mną, a zimna świadomość osiadła. To było to. To był dowód, który mógł mnie zakotwiczyć w burzliwym rozwodzie, gdyby do niego doszło. Zdjęcia, które uchwyciły momenty skradzione z naszego wspólnego życia i słowa, które zdradziły każde kocham cię, jakie kiedykolwiek wyszeptał mi do ucha. Ale trzymałam to wszystko w tajemnicy, bolesny ciężar, który postanowiłam nosić sama. Nie byłam gotowa na konfrontację z nim. Jeszcze nie teraz. Potrzebowałam planu, sposobu na poruszanie się po wraku naszego małżeństwa z nienaruszoną godnością. Kolejne dni mijały jak zamarzane. Alex kontynuował swoją szaradę, a ja grałam dalej, idealną żonę z uśmiechem na twarzy i łamiącym serce milczeniem. Nasze rozmowy stały się tańcem wokół prawdy, każde słowo odmierzone, każdy śmiech wymuszony. Wszystko w porządku, Em. Byłaś cicho? Zapytał Alex, jego troska wydawała się szczera. Tak. Po prostu jestem zmęczona. Praca była szalona. Odpowiedziałabym, kłamstwo smakowało gorzko na moim języku. To był kolejny przyziemny dzień, a przynajmniej tak mi się wydawało, dopóki nie natknęłam się na rozmowę, która zmieni wszystko. Przechodziłam obok lekko uchylonych drzwi do biura Alexa, kiedy moją uwagę przykuły ich głosy. To był Alex i jego matka, Judy, i nie była to zwykła pogawędka. Ich ton był poważny i pełen intencji. Mówię ci, mamo, nie mogę tak dłużej.
Nie chodzi tylko o dzieci, straciłem wszelkie uczucia do Emily. To tak, jakbyśmy byli współlokatorami, a nie mężem i żoną. Głos Alexa, napięty i zmęczony, popłynął przez szczelinę. Głos Judy, zawsze tak ostry, odpowiedział: cóż, oczywiście, że tak czujesz. Ona nie da ci dziecka i bądźmy szczerzy, co jeszcze wniosła do tego małżeństwa. Ale nie bądźmy pochopni. Zbliżają się moje 70. urodziny i nie chcielibyśmy przegapić hojnego prezentu od niej, prawda? Cynizm w jej głosie był jak nóż wbijający się w moje wnętrzności. Spiskowali przeciwko mnie, wykorzystywali mnie, dopóki nie uznali, że wygodnie będzie mnie wyrzucić. A po tym, jak dostaniemy miły, drogi prezent, będziemy mogli wyrzucić ją na bruk, prawda? Powiedział Alex, jego głos był zimny i wyrachowany. Dokładnie, kochanie. Po prostu poczekaj jeszcze trochę. Judy potwierdziła, jej głos ociekał złośliwością. Stałam tam, zakorzeniona w miejscu, mieszanka szoku i gniewu gotowała się we mnie. Planowali moje odejście od tej rodziny tak swobodnie, jak planuje się listę zakupów. Zranienie było głębokie, ale wywołało we mnie coś jeszcze, palące pragnienie zemsty. Myśleli, że mogą mnie wykorzystać, pozbyć się mnie w dogodnym dla siebie momencie. Chciałam im pokazać, że nie jestem tylko pionkiem w ich pokręconej grze. Kilka dni później, podczas rodzinnego obiadu, który bardziej przypominał farsę niż posiłek, Judy wspomniała o swoich zbliżających się urodzinach. Z tym samym uśmiechem, którym zaczęłam gardzić, pochyliła się i zapytała. Więc, Emily, kochanie, co planujesz na moje urodziny? Mam nadzieję, że coś specjalnego. Spojrzałam jej w oczy, a moja twarz przybrała maskę spokoju. Właściwie, Judy, myślałam o kolacji w najbardziej luksusowej restauracji w mieście. Noc, której nie zapomnisz. Jej oczy rozbłysły chciwością i wymieniła szybkie, zadowolone spojrzenie z Aleksem. Myśleli, że mnie osaczyli, ale nie wiedzieli, że byłam już dwa kroki przed nimi. Emily, to brzmi cudownie. Tylko bliska rodzina. Zachowajmy intymność. Powiedziała Judy, jej głos emanował udawaną słodyczą. Oczywiście, Judy. To będzie dla nas przyjemność. Odpowiedziałem, a słowa smakowały jak popiół w moich ustach. Tygodnie poprzedzające 70. urodziny Judy były jak powolny marsz ku D-Day. Każdy jej uśmieszek, każde obojętne wzruszenie ramionami Alexa podsycały moją determinację. Plan był prosty, ale odważny, tak jak w filmach.
Zorganizować wystawną kolację w najbardziej luksusowej restauracji w mieście pod pozorem miłosnego gestu, a następnie zrzucić bombę. Ale jak w każdej dobrej intrydze, diabeł tkwił w szczegółach. W noc poprzedzającą imprezę napięcie w domu było wyczuwalne. Alex, nieświadomy nadciągającej burzy, wylegiwał się na kanapie, przeglądając swój telefon. Wszystko ustalone na jutro? Zapytał, nie podnosząc wzroku. Można tak powiedzieć, odpowiedziałam lekkim tonem, który nie zdradzał wewnętrznego zamieszania. Nadszedł dzień, a gdy goście zaczęli wypełniać bogatą jadalnię zarezerwowaną na uroczystość Judy, powietrze było gęste od oczekiwania. Serce mi waliło, nie z nerwów, ale z adrenaliny tego, co miało się wydarzyć. Judy, zawsze królowa pszczół, kąpała się w uwadze, rozkoszując się luksusem swojego otoczenia. Emily, przeszłaś samą siebie. To miejsce jest wyśmienite, wykrzyknęła, a jej głos był na tyle głośny, że usłyszały go pobliskie stoliki. Gdy wszyscy się usadowiliśmy. Posiłek przebiegał z rodzajem wymuszonej wesołości, która towarzyszy takim rodzinnym spotkaniom. Śmialiśmy się, wymienialiśmy historie, a potem, gdy talerze z deserami zostały usunięte, kelner podszedł z ostatnim aktem wieczoru, rachunkiem. Pochylił się, dyskretnie informując nas, że kolacja kosztowała $3000. Nie tracąc ani chwili, podałem swoją kartę, gest niezauważony przez większość. Wtedy Alex, z uśmiechem, który nie sięgał jego oczu, zdecydował się zrzucić swoją bombę. Emily, myślę, że nadszedł czas, aby wszyscy się dowiedzieli. Jestem tym zmęczony, nami. Chcę rozwodu. Słowa zawisły w powietrzu, toksyczna chmura, która zdawała się dusić wszystkie inne dźwięki w pokoju. Zanim zdążyłem w pełni zrozumieć jego słowa, odezwała się Judy, jej głos był ostry i bezlitosny. A więc, skoro to już zostało powiedziane, myślę, że najlepiej będzie, jeśli wyjdziesz, Emily. Świętujemy dziś rodzinę. A ty nie jesteś już jej częścią. W pokoju zapadła śmiertelna cisza. Wszyscy patrzyli na mnie, czekając, aż się załamię. Ale tak się nie stało. Ze spokojem, którego nie czułem, wstałem, skinąłem głową i wyszedłem bez słowa. Chłodne nocne powietrze uderzyło mnie jak policzek, gdy szłam do domu, a ostateczność wszystkiego, co się wydarzyło, zalewała mnie falami. Zanim dotarłam do naszego, nie jego mieszkania, powstał plan. Spakowałam niezbędne rzeczy, odrętwienie ustąpiło miejsca zimnej determinacji. To było to. Koniec jednego życia i początek drugiego. Gdy zapinałam ostatnią walizkę, mój telefon zaczął brzęczeć nieustępliwą, natarczywą wibracją, którą początkowo zignorowałam. Ciekawość jednak wzięła górę. Głos Judy skrzeczał z drugiego końca. Emily, płatność nie została zrealizowana.
Musisz to natychmiast naprawić. Słodka, słodka ironia. Przygotowując się na nieuniknione, zapewniłam sobie strategię wyjścia. Zablokowałam wspólne konto, wiedząc, że będzie to pierwsza rzecz, którą Alex spróbuje wykorzystać przeciwko mnie. Judy, to przykre. Ale skoro nie jestem już częścią rodziny, jak to elokwentnie ujęłaś, obawiam się, że będziecie musieli sami to rozwiązać. Jej oburzenie było namacalne, nawet przez telefon, ale to była muzyka dla moich uszu. Chaos, który nastąpił, był odpowiednim zakończeniem farsy, jaką stało się moje małżeństwo. Przez pocztę pantoflową przechodziły doniesienia o personelu restauracji domagającym się zapłaty, o nasilających się napadach złości Judy, a w końcu o przybyciu policji, by uspokoić burzę, którą się stała. Ostatecznie to Alex i jego krewni musieli zebrać pieniądze na uregulowanie rachunku, co było poetycką sprawiedliwością za zdradę i upokorzenie, na jakie mnie narazili. Poranek po katastrofie obiadowej był jak przebudzenie po burzy. Miałem swój plan, swoje postanowienie i komplet papierów rozwodowych w ręku, gdy po raz ostatni wracałem do tego, co kiedyś było naszym wspólnym domem. W chwili, gdy przekroczyłam próg domu, powietrze wypełniło się napięciem, wystarczająco gęstym, by przeciąć je nożem. Alex i Judy byli tam, wyglądając, jakby się kłócili. Mój widok zjednoczył ich we wrogości. Masz tupet pokazując się tutaj po ostatniej nocy. Alex splunął, jego twarz była mieszanką złości i niedowierzania. Judy, jak zawsze żmija, szybko dodała swoją truciznę. Niewdzięcznik. Zawstydziłeś nas przed całym miastem. Wiesz, jakie to było upokarzające, gdy policja mnie uspokajała? Ludzie się śmiali, filmowali. Spotkałem się z ich wściekłością ze spokojem, którego nie czułem. Zawstydzony? Myślisz, że to jest teraz twój największy problem? Rzuciłam papiery rozwodowe na stół, a na wierzch zdjęcia niewierności Alexa. Powinieneś się tym bardziej przejmować. Kolor odpłynął z twarzy Alexa, gdy podniósł zdjęcia, a jego matka spojrzała na niego przez ramię. Ich oburzenie zmieniło się w szok, a następnie w panikę, gdy zdali sobie sprawę z zakresu tego, co miałem. I nie zapominajmy o intercyzie, prawda? Kontynuowałem. Mój głos był spokojny. Jeśli zdradzisz, zapłacisz dokładnie 100 000 dolarów. Twarz Judy wykrzywiła się w grymasie. Nie odważyłbyś się. Nie możesz nam tego zrobić. Ale ja mogę. I zrobię to. Mój ton był zimny, ostateczny. Alex, do którego w końcu dotarła rzeczywistość, zmienił taktykę. Proszę. Porozmawiajmy o tym. Możemy to naprawić. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu, gorzkiego i ostrego. Naprawić? Myślisz, że możesz wszystko cofnąć kilkoma słowami?
Nie, Alex. To już się stało. Judy, jak zawsze manipulantka, spróbowała łagodniejszego podejścia, jej głos ociekał fałszywą troską. Emily, kochanie, zastanów się, co robisz. To nas zrujnuje. Ten statek odpłynął, Judy. Powinnaś była pomyśleć o tym wcześniej. Błaganie zmieniło się w błaganie, ich słowa były desperacką próbą uratowania tego, co mogli. Ale ja byłam już zdecydowana. Skończyłam z byciem ofiarą, skończyłam z ich kłamstwami i manipulacjami. W końcu Alex nie miał innego wyjścia, jak pożyczyć pieniądze od swoich rodziców, by mi zapłacić. Gdy po raz ostatni opuszczałam ten dom z czekiem w ręku, poczułam, jak ciężar spada mi z ramion. Po tym, jak wszystko ucichło, wykorzystałem wypłatę od Alexa, aby wpłacić zaliczkę na małe, ale przytulne własne mieszkanie. To zabawne, ile spokoju można znaleźć w ścianach miejsca, które jest tylko twoje, gdzie każdy zakątek wydaje się być azyłem od chaosu przeszłości. Życie jest teraz spokojniejsze i to mi się podoba. Mam pracę, która sprawia, że jestem zajęty, sąsiadów, którzy kiwają głowami i uśmiechają się, i mały ogródek, który jest tylko mój. Ale od czasu do czasu winorośl podrzuca mi soczysty kawałek o Alexi i Judy. Któregoś dnia szłam na kawę do knajpki na rogu, gdzie przesiadują miejscowi, i wpadłam na kogoś ze starej dzielnicy. Po zwyczajowych uprzejmościach nachylił się, a jego głos zniżył się do konspiracyjnego szeptu. Hej, słyszałaś o ostatnim dramacie z twoim byłym i jego mamą? Zapytali. Oczy błyszczały im od plotek. Nie mogłam się powstrzymać od uniesienia brwi, mieszając ciekawość i dystans. Nie mogę powiedzieć, że tak. Powiedz. Cóż, zaczęli, wyraźnie delektując się chwilą. Wygląda na to, że Judy nie jest zbyt zadowolona z nowej dziewczyny Alexa. Wieść niesie, że mają się ku sobie jak psy i koty. Upewnij się, że sytuacja wygląda jak spacer po parku. Rozmowa potoczyła się dalej, ale gdy odchodziłam z kawą w ręku, nie mogłam pozbyć się uczucia ulgi. Był czas, kiedy takie wieści doprowadziłyby mnie do szału, ale teraz. Teraz była to tylko kolejna część czyjejś historii. Obecnie moim największym zmartwieniem jest to, czy moje pomidory dojrzeją, zanim dopadną je wiewiórki. Albo czy kiedykolwiek uda mi się opanować jogę bez wyglądania jak nowonarodzony jeleń na lodzie. Po tej stronie chaosu życie jest prostsze, spokojniejsze i nieskończenie słodsze.